Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Jest nas więcej dzisiaj.
No to jest tyle nas samo co wczoraj, ale słuchajcie, pierwsza noc przespana, dość spokojnie. Wszystko jest ok. Wiecie co wygląda, że one się robią coraz bardziej ruchliwsze, coraz bardziej wesołe. Ale no niestety buty moje są okupowane, także będę musiał wziąć inne po prostu.
No, takie małe bidy.
Tak, bo śpią, szkoda budzi, ten jeden oczy otwiera tylko. W międzyczasie zorganizowałem ten już... O, tu jestem. Jeszcze piasek dostały, tak? Podkradziony z Babalu. Nie będę czarował.
Piasek jest.
Proszę bardzo.
Kupsoniki są.
Tak, wypróżniają się koty bez problemu, także nie ma.
Grzeczne są, poukładane. Marcin je zdążył już wychować.
Tak, no dziwne jest, że od razu tylko piasek nasypany, koty już chodzą do nazwijmy to kuwetą po prostu.
Mhm. No.
Oczywiście zostawiamy im jakieś jedzenie, wodę, mleko i nie rozrabiać.
I buty oczywiście, nie?
No i buty, no buty zostawiam, tak, no jakby przecież nie będę kotu buta odbierał.
Prosimy nie regulować odbiornika.
A teraz nadeszła ta wiekopomna chwila. A mianowicie nasze podziękowania, tak? A dzisiaj dziękujemy i kogo pozdrawiamy?
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy? W kolejności może. Najpierw podziękujemy naszemu anonimowemu widzowi. Człowiekowi, który postawił nam kawę. Ale ponieważ napisał, że anonim, no to mówimy anonimie dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. A druga osoba to jest...
A, znaczy to ja nie wiem, czy to jest osoba, bo słuchajcie, kolejną kawę, za którą serdecznie dziękujemy i za którą jesteśmy niebywale wdzięczni, jest postawiona nam przez restauracja Hotel 15 Południk.
Dziękujemy bardzo.
Dobrze mówię?
Dobrze.
Także dziękujemy. Oho, miau, miau. Także dziękujemy, pozdrawiamy ze słonecznej Kambodży. Gdzie ty leziesz? Gdzie ty leziesz, chłopaku?
Uj, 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 jeszcze pod nogami mam jeszcze jednego.
Gdzie ty leziesz?
<laughs>
No to tak, przed naszym wyjściem jeszcze zabiegi medyczne Ewa przeprowadzi. Tak, proszę bardzo. Oczy kropimy. Wiem, że nie lubicie. Wiemy, że nie lubicie. Wiemy, że to niedobre, takie niedobre, niemiłe jest, prawda? Ale tak trzeba. No, drugi. Chodź tu.
Nie zamykamy, nie zamykamy, proszę bardzo. Nie, nie, niedobre.
Mhm.
A tamten coś pi?
Mhm.
Daj mu też, obudź go najwyżej. No co ci mogę powiedzieć? Jak wszystkim, to wszystkim. Czekaj. Szkoda go, szkoda. No budziła pancia, tak? Dobra, te oczy wytrzeszczone. O, ziewamy, ziewamy.
Nie lubię tego, tych kropli.
No a kto lubi krople? Ja też nie lubię kropli.
No, jak ty ładnie, no, a pani taka niegrzeczna będzie dla ciebie, tak.
Niedobra ty jesteś, panciu, niedobra. Dobra, już, chodź. No to tak. Dojechaliśmy do apteki, słuchajcie. Ewa chce coś skonsultować tutaj z aptekarzem, którego uważa za akurat kumatego gościa.
Hey, the little cat has this.
Bo gdzieś tam, wiecie, Ewa trochę się na tym zna, trochę konsultuje, bo chce się dopytać. No bo sytuacja wygląda tak, że na przykład te koty dostały krople do oczu. Oczywiście wszystko pięknie, ładnie. Ale tam nie dość, że jest antybiotyk, to są jeszcze sterydy. I to jej nie pasuje, te sterydy w tych kroplach. Więc mówię, szczególnie, że gdzieś tam poczytała, jeszcze doczytała. Wyszło na to, że to nie najlepsze rozwiązanie, żeby szczególnie małym kociakom krople sterydowe dawać. Tak wydaje mi się, że o to przyszło zapytać, chyba że o coś innego po prostu, bo tam miała kilka pytań, a także chciała kupić witaminy dla nas po prostu. No, jesteśmy tam, gdzie zwykle, naprzeciwko Soka Angkor.
Więc tak, przyjechaliśmy dowiedzieć się, co z kotami, co możemy zastosować na grzybicę skóry, ale no niestety lekarz jest niedostępny w tej chwili.
Niedostępne i co, i nie mają nic? Nie, zupełnie nie wiedzą, co dać?
Rekomendują, żeby przyjechać z kotem, jak będzie lekarz.
Aha. No to co? Byliśmy tu, byliśmy tam, teraz przyjechaliśmy jeszcze po jakieś napoje i jadę, jadę, bo mnie ciekawi, czy Marcin wprowadza mój plan po prostu taki zabetonowania, obetonowania w taki sposób, jak mu mówiłem, żeby tam bambusami wyłożyć dookoła i później wlać tam beton. I ciekawi mnie, czy to idzie, czy to chłopaki tam będą robić. No i jaki to przyniesie efekt oczywiście. No i skończyło się jak zwykle, czekam na Marcina po prostu, a tam widzę, że chłopaki, pracownicy poziomowali właśnie przy pomocy wężyka, ale niestety już skończyli, więc wam nie pokażę tego procesu poziomowania przy pomocy po prostu zwykłego wężyka z wodą.
Ilu ludzi potrzeba do obsługi taczki? Alan biedny szarpie tą taczką na lewo i na prawo. A w końcu wywalił wszystkie zasoby piaskowe, które się znajdowały w taczce. I zaraz będzie jechał, żeby napełnić ją z powrotem. Szybciej, Alanu, szybciej!
Daj spokój, kobito, to nie jest takie łatwe w tym upale.
To nie chodzi o upał, ta taczka jest jakaś dziwna, co? Ale szczerze mówiąc, ta taczka jest taka dziwna. Nie wiem, dlaczego to kółko jest tak zupełnie pod spodem taczki, czyli nie jest tak, jak nasze europejskie taczki są zbudowane. I to daje takie właśnie wrażenie takiego dziwnego manewrowania nią, bo ciężko jest prowadzić tą taczkę. No to się okazało, że jedziemy na ślepo. Znowu mijamy jakieś miejsce z pogrzebem. Polne drogi nas nie rozpieszczają rzeczywiście. Następnym razem trzeba będzie jednak wybrać drogę asfaltową, a nie polną. Bo to, co się tutaj dzieje, to jest trochę, no nie halo, no takie, no mówię, wertepów pełno, błocko. Ale już jesteśmy. Tak. No dobra. Mówiłam na prawo, na prawo, to nie słuchali. No, szalończa jazda. Dobra, jakiś wóz przed nami, trzeba zwolnić. Jesteśmy.
Ojej.
Wreszcie.
Jest.
O, jest upragniony grillik u pani. I jak ci się podobała droga pokazana przez Marcina? On specjalnie
Nie no, droga, że tak, on specjalnie, bo wiesz, zazdrościł, że mamy czystszy motor po prostu, tak?
nas tak przewiózł, jak kurde, normalnie. Tak, jechaliśmy jak wiesz, wiezieni do rejenta przez szwagra, tak? Przez szwagra, przez zięcia. Aj kurde.
Dobra, dajcie grilla, daj. No i jesteśmy na takim grillu, proszę bardzo, tu się dzieją cuda po prostu. Jest wszystko, są flaczki po prostu. I jest coś, pies? Pies?
Dobra, tak.
Jest. Dobra. O, ho, ho, będzie się działo.
Ja, will, ja.
Psina jest dobra.
No to cóż, zjedzone, ogarnięte wszystkie kuperki, wołowinki suszone.
Brzuch urósł. Słuchajcie, ta suszona to nie była psina, to była wołowina.
<laughs> Żarciki sobie robił.
Bardzo dobra.
Znaczy dla mnie była taka za bardzo za twarda, szczerze powiem.
No nie, no Ewuś, ale ty jesteś kobietą, ty inaczej to odbierasz po prostu. Ja to sobie wziąłem takie, wiesz, do piwka jako przegryzka czy coś, znakomite jest.
No.
No ja sobie wziąłem do piwka, a ty sobie...
A ja sobie wzięłam, ale to dla mnie było za twarde.
A ty tego nie jadłaś, no bo nie piłaś piwka.
Więc jedziemy zobaczyć, jak nasze kocury się miewają.
Czy to są nasze kocury?
Znaczy nasze i Marcinowe, nie? No to się skradamy teraz. <clears throat> Zobaczyć, jak te nasze podopieczne maleńkie, co one robią, gdzie one są. No i już jesteśmy na samej górze. Musimy delikatnie drzwi otwierać. Dzień dobry! Dzień dobry, pierdziulki malutkie.
Cześć popierdółki.
Cześć.
Stęskniłyście się?
No pewnie. Zobacz, jak wychodzą do nas. Hej.
Cześć. Słuchajcie, to są moje drugie buty, ale nie możecie ich zająć sobie.
Nie? Czemu nie?
No bo w którychś muszę chodzić, no.
No ale pamiętaj, że są 3 koty.
No to jednego swojego oddaj.
Ale butów jest 4.
A miau.
O, o.
Miau, już się przeciągam.
Tak.
Już zaraz dopieścimy, dopieścimy.
Jesteś? O, ale się poprzeciągają baryłki małe. Ojejku, jeszcze ten tutaj. Patrz, jak obczajają teren, co?
No.
<clears throat>
Miau, miau. Panciu, panciu.
Mhm.
Przyszłaś.
No. Jesteście? A co, Micha pusta już jest?
No jesteśmy, jesteśmy. Słuchajcie, a Micha jest pusta.
<clears throat> Tak, aby mleczko zostało?
Trzeba. Coś mleczko wam nie wchodzi, co?
Nie.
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 Macie lepszejsze, dajcie lepszejsze.
Nie bój się, nie bój się.
Boże, jakie to są popierdółeczki małe.
Nie. Takie pierdołki malutkie.
No dobra, już dostajecie, już dostajecie. Wyłączam kamerę i zajmuję się wami. A ten z długim ogonem to najgłupszy, no.
Nie, mów tak, bo on jest bardzo kulturalny. On woli, żeby się najpierw jedne najadły, a później on.
Ale zobacz. Patrz, co za wojna.
No.
Ty, chodź tam, nie walcz z tym, chodź.
Ej! Ty, ale ten czarny rzeczywiście, on jest taki wygłodniały.
Masz tu.
No gdzie ma zjeść, jak tam nie ma gdzie się dostać? Ma?
Dobra, dam mu tutaj do miski z mlekiem trochę. Chodź tu.
Tak z boku mu tam. No ale wojna idzie. Ty, już nie ma.
No nie ma ledwo co człowiek... Tu masz, tu masz, ty jesteś najbardziej kiepawy, patrz tu. Specjalnie ci dałem.
No, a ty tam musisz sobie uważać, bo to widzisz, te głodomory dwa to ci wszystko wyjedzą, co?
Słuchajcie, nie wiemy dlaczego ten, który był najbardziej żwawy taki, z najdłuższym ogonem, on nagle się zrobił najbardziej, no nie wiem, no taki kiepawy po prostu. Prawie jak co po niektórzy tutaj w Siem Reap.
No, ale zobacz, jaka wojna trwa. Przepychanki. No, piękny, pięknie. Jedz tam sobie, jedz. No, jeszcze byśmy chcieli, tylko już nie ma co, co?
No dałbym im jeszcze, no jeszcze Sasza.
Jeszcze szaszetkę? Nie za dużo będzie?
Nie, to już widzi, że...
Palce, żeby cię nie obgryzł. No ale mówię, maluchy dają radę, no. Ale wczoraj one nie były aż takie, co?
Kto idzie po saszetkę, ty czy ja? Nie, nie.
Dzisiaj się już tak trochę wyrobiły. Siku poszło, kubka poszła, no to już jest ten. <clears throat> Tuńczyka masz teraz dla koleżków naszych.
Tuńczykiem. Teraz mam tuńczyka. Chodźcie, macie.
No tylko uważaj, bo ten czarny znowu, kurczę, żeby się nie przejadł biedactwo. No, takie 3 placki zrób. O, ojejku, to już wystarczy im.
O.
Takie placki to wielkie placki są. No, chłopaki.
No i co?
No, cyk, już jeden się dowiedział.
No masz jeszcze ty tu.
No.
Proszę.
Aha, coś innego mają teraz. No i co teraz?
I zobacz, jeszcze ty tu. Masz swój placek.
Nie. Masz swój placek. O, a ten czarny jak wsuwa, wciąga wszystko, co znajdzie, co? Kłak wełna, byle kicha pełna, nie?
A zaraz będą się wgramolić na moje nogi po prostu, bo dopieścić trzeba, tak?
No pewnie dopieścić i pospać, żeby urosnąć trochę, co? Marcinowi trzeba zastosować jeszcze szampon na włosy.
Myślisz, że od szamponu na włosy odrastają?
Ja myślę, że po tym specjalnym <laughs> o tym tutaj, co jest.
Ale to mówisz o tym Marcinie, czy ten...
No, jedzcie sobie, biedaki, jedzcie sobie malutkie. No już chyba wystarczy im, co? Widzę, że już tak trochę...
No, już się najadły.
No, nie przesadzasz trochę? Nie, że zapomniałam. Właśnie chyba cię nie nagrałam, jak podjeżdżałeś. Ale dobrze wyglądasz z tymi dwoma kaskami, wiesz?
Tak?
No, super.
O! Słuchajcie, to nie była do końca taka moja koncepcja, ale widzę, że to powstaje. Patrzcie, naokoło bambusy, pateczki. No oni może wiedzą lepiej, może trochę usprawnili moją ideę i wydaje mi się, że będą to zalewać betonem naokoło. Co prawda wydawało mi się, że to ma być też szkielet na fish pond, czyli stawek rybny, ale widzę, że robią to tutaj. Zobaczymy, zobaczymy. Ciekawi mnie bardzo, czy da to radę po prostu, bo to był mój pomysł. I czuję się takim ojcem tego, że tak powiem, pomysłu.
Marcin nakarmił świnki watermelonem, czyli arbuzem, i kozy też dostały swoją porcję. Alan tutaj widzę miota młotem, czyli można powiedzieć młotkowy, prawda? Taki 5-kilowy trzeba by mu było dać. <laughs> Tutaj wszystko jest przygotowywane pod chodniki, czyli będzie gruz, piasek i będzie wylewany beton na to, żeby można było ładnie sobie spokojnie dojść. No i jeszcze takie szybkie podejście do świnek. Przyszliśmy jeszcze popatrzeć na nie. Dziewczyny są, przyjechała Junku z przedszkola, jest Brenda. No i tak jeszcze sobie patrzymy, już arbuzy zjedzone, wszystko obżarte tak jak tylko się patrzy. A że już się wieczór robi, to będziemy zaraz też uciekać. Już wszystkie kuraki się chowają do środka. Kozy też już sobie tam znajdują miejsca na snopkach, więc no mówię, to już jest po prostu wieczór i wszystko idzie do spania. Także za moment my też uciekamy i zobaczymy się z Państwem jutro. Alan tam siedzi sobie na krzesełku, ale no mówię, to już jest po prostu czas, żebyśmy też uciekali do domu.
Dobra.
Zakładam kubraczek.
Na siebie czy na tego?
I na siebie, i na tego. No dobra.
Czyli kubraczkowo jest.
Kubraczkowo jest. Wiatru nie ma, ale zobacz. Tu gumą pod spód.
Nie wiem, czy rura nie jest jeszcze za ciepła.
Nie, no myszko, dojechaliśmy ledwo co. Zresztą tak będzie dobrze po prostu, tak?
No to skoro tak uważasz, no to tak pewnie jest, tak? Dobra, ja idę na górę.
Dobra, lecę za tobą. Tak wam pokażę jeszcze na koniec dnia, że tutaj już jest przygotowane są budy dla całej załogi po prostu, tak? A gdzie jest załoga? A załoga się tutaj patałęta jeszcze. No. Zademonstrujecie się jakoś ładnie? No nie, no nie, do kamery, nie do mnie. Chodź tu, chodź tu. A kto to? Kto to przyszedł? No tak, już siadłem, to cała załoga do mnie leci, tak? Bo już musicie do mnie się na kolana wpakować. No bo czemu my mamy tak same se siedzieć, jak możemy przyjść do ciebie, prawda? No dobra, za trochę was poprzytulam.